Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA 22 na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, ponieważ chcę wam tylko pokazać, jak w bardzo łatwy sposób zdobyć sobie dwie paczuszki za 100 tysięcy całkiem za darmo, ponieważ jest dopiero kilka dni po premierze, 2, 3, 3, 3 dni. I naprawdę takie dwie paczuszki za 100 tysięcy mogą być bardzo pomocne. Oczywiście na sam początek powiem, że są to paczki niewymienne. No i jeszcze zanim zaczniemy, to możecie zostawić łapkę, jeżeli wam się to spodobało i o tym nie wiedzieliście. No i też pisałem wam o tym na Discordzie i na karcie społeczności, ale mało osób odczytało, więc pomyślałem, że sobie taki szybki odcineczek nagram. A więc mianowicie wchodzicie sobie w zadania, w zakładkę punkty przełomowe i jak widzicie, to macie tutaj w mistrzostwo strzałów do zdobycia 500 goli i macie za to dużą paczkę rzadkich piłkarzy niewymienną. I również macie tutaj w mistrzostwo asyst 500 asyst i macie dużą paczkę rzadkich piłkarzy niewymienną. Oczywiście te wszystkie asysty i bramki polecam robić sobie na Squad Battles. Musicie mieć ocenę składu 85+, ale myślę, że nie jest to jakieś ciężkie wyzwanie, bo bierzecie sobie te wszystkie karty wypożyczone na ławkę i tak dalej, wstawiacie do składu naprawdę byle kogo, ponieważ wchodzicie sobie do Squad Battles, wybieracie sobie najłatwiejszy poziom początkujący i po prostu strzelacie na mecz o coś około 45 bramek, więc wychodzi to tak naprawdę coś koło 11 lub 12 meczów, więc naprawdę nie jest to jakoś dużo, a naprawdę warto. I w dalszej części odcinka pokażę wam po prostu, co ja sobie z tych paczuszek trafiłem, bo ja sobie to wyzwanie zrobiłem. I jak będziecie robić to wyzwanie, to pamiętajcie o tym, żeby mieć ocenę składu 85+ i pamiętajcie o tym, jak będziecie grać pierwszy mecz, żeby sobie po prostu nabijać te asysty, żeby po prostu nie odebrać piłkę od razu i strzelać po prostu gola, tylko żeby tą asystę zaliczyć i sprawdzajcie sobie co jeden czy tam co dwa mecze, czy te asysty i bramki wam się nabijają, żebyście na pewno nie robili tego na marne i tak dalej. No i co? I pokażę wam teraz po prostu, co trafiłem ja za te swoje paczki. No więc dobra, tak jak widzicie, wszedłem sobie w te zadania i odebrałem sobie te dwie paczuszki, zarówno za mistrzostwo strzałów, jak i za mistrzostwo asyst. Mi zajęło to coś koło 12 meczów, ponieważ tam kilka asyst jeszcze mi zostało, bo nie wszystkie asysty się zaliczyły. No i co, w 12 meczów zrobiłem sobie te dwie paczuszki za 100 tysięcy i naprawdę myślę, że warto, ponieważ naprawdę jeszcze w tym roku macie gwarantowaną ocenę 84 z takich paczek, więc jest to całkiem spoko, nie jak tak było w zeszłym roku, że otwieracie paczkę za 100 tysięcy i macie nawet tam jakiegoś piłkarza 81 overalla. No jak widzicie, 24 złotych rzadkich piłkarzy i jeden gwarantowany o ocenie 84+. Dwie takie paczuszki, no i z pierwszej już wam pokazuję, co poleciało. Oczywiście powiem wam, że poleciał walkout. No i już sami możecie widzieć na początek, że jest to Haaland kosztujący coś w granicach 100 tysięcy, z tego co pamiętam, szczerze mówiąc nawet nie sprawdziłem, no bo do składu i tak mi się nie mieści, ale całkiem spoko paczuszka, Haaland do jakichś tam wyzwań czy wymian ikon będzie jak znalazł, tym bardziej, że tam z ławki czasami też również wejdzie i tak dalej. I w środku w tej paczce był również Spinazzola, Bale, Areola, Martial, więc nawet całkiem spoko karty oraz trzy duplikaty, które niestety miałem niewymienne, więc musiałem je sobie squicksellować. No i co? I myślę, że zaraz pokażę wam już drugą paczuszkę. No i otwierałem sobie teraz drugą paczuszkę I tak jak sami zaraz zobaczycie zresztą, również poleciał walkout, był to Parejo, więc walkout no niestety gorszy, ale zawsze to karta niewymienna, która do jakiegoś SBC, czy tak jak już mówiłem, do wymian ikon przyda się w 100%. Dodatkowo w środku były jeszcze inne overale, które również przydadzą się do SBC. Z kart grywalnych był ten Sanchez na środku obrony, który zawsze tam do Premier League może się sprzedać. No i również bardzo dużo duplikatów, które niestety miałem niewymienne. Więc co, na sam koniec odcinka polecam zostawić łapeczkę, jeżeli ten sposób Wam się spodobał. Jeżeli o tym sposobie nie wiedzieliście, jak sobie te paczuszki łatwo zdobyć, no i wpadajcie również na Discorda, bo tam już pisałem o tym bardzo dawno temu. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!